To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Popatrzmy, jak dzisiaj prezentuje się 11.
Zrobiło się teraz groźnie.
Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Przechwyt. Dobre zachowanie. Schwarz.
Frau Beate Kuhl gebeten, sich am Eingang B9 zu melden. Ihr Mann wartet dort auf Sie. Frau Beate Kuhl.
Podarowana teraz piłka. Olsen. Schwarz. Pokonuje kolejne metry. Świetnie radzi sobie z piłką. Teraz ratuje przed stratą gola. Może strzelać. Uwaga! Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze, gdyby było celne. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Mocne, czyste wejście. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Exposito! To naprawdę wyglądało na mierzony strzał, ale niestety dla niego tylko do pewnego momentu.
Rzeczywiście zawodnik ułożył ciało, jakby wiedział, gdzie i jak chce posłać tę piłkę, ale okazało się, że wszystko poszło nie tak.
Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Jeśli dobrze wykonają ten rzut rożny, będzie szansa objąć prowadzenie. Piłka mija bramkę. Kiepski to był strzał. Można było znacznie więcej wycisnąć z tej sytuacji. Gra toczy się mimo tego faulu. Może im dać prowadzenie! Udana teraz obrona tego strzału. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Co zrobi Exposito? Nic z tego. Spokojnie broni bramkarz. Nie utrzymał piłki Śląsk. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Schwarz. Odzyskana piłka. Dobre zachowanie. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Oj, proszę! Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Faul. Ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję. Aj, takim podaniem wystawia nerwy kibiców na próbę. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści.
Ależ go ograł teraz. Teraz jest niepilnowany. Ależ to była okazja. Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko. Piłka minęła cel o centymetry.
Erik Exposito. Exposito. Budują akcję, są coraz bliżej. Jeśli teraz strzelą, chyba nie wypuszczą wygranej z rąk. Petr Schwarz. No cóż, nie musiał się w ogóle wysilać przy tym odbiorze. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Uwaga, będą prowadzić! A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie było naprawdę realne.
Golkiper tą interwencją utrzymał swój zespół w meczu pod sam koniec spotkania.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Musi teraz grać pod presją.